Alleluja, alleluja, alleluja. Zwrócę uwagę na samo alleluja. Tu też często pojawiają się błędy. Alleluja, alleluja. I teraz mamy na pierwszej sylabie mamy jedną nutę, a dopiero później mamy dwie. Czasami można usłyszeć alleluja. Nie, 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 kochani. Alleluja. Czyli jeszcze raz. Alleluja, alleluja, alleluja. Ważne jest to. Alleluja. Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. Odprawiajmy nasze święto w Panu. Jeszcze raz. Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. Odprawiajmy nasze święto w Panu.